Lubię piwko, lubię winko, nie odmawiam żadnym drinkom. Kamikadze z braćmi pyknę w barze, na dziewczyny łypnę, a z uśmiechem piję browar jasny, ciemny, płynny towar. Nocka mija, sen nas goni, pijmy dzisiaj se do woli. Piję, piję, ciągle piję, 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 póki żyję. Piję, piję, tu i teraz. Wypij ze mną, nie umieraj. Lubię winko, lubię piwko, piję nawet całkiem szybko. Piję szoty, piję driny, dlatego nie mam dziewczyny.
W sumie nieśmieszne, no ale chuj z tym.
Pij nie pierdol! Piję sobie, piję z wami, piję z mymi kolegami. Piję, nie podpieram ściany, będzie jutro film urwany. Piję, piję, ciągle piję, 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 póki żyję. Piję, piję, tu i teraz. Wypij ze mną, nie umieraj. Koniec picia, moi drodzy, bo do spania trzeba chodzić. Jeszcze chlapnę sobie winem, a przed snem zapiję listerinem.
Dobra, w sumie może.
Może, może, może.
Jeszcze jedno małe.
Jedno małe. Piję, piję, ciągle piję, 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 póki żyję. Piję, piję, tu i teraz. Wypij ze mną, nie umieraj. Piję, piję, ciągle piję, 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 póki żyję. Piję, piję, tu i teraz. Wypij ze mną, nie umieraj.